Prokuratura Rejonowa w Biłgoraju prowadzi śledztwo w sprawie przestępstw przeciwko wolności seksualnej i obyczajności. Postępowanie dotyczy zdarzenia, do którego miało dojść w 2024 roku podczas obozu sportowego jednego z krakowskich klubów. Obóz odbywał się na terenie powiatu biłgorajskiego. W toku postępowania dowodowego przesłuchano świadków, zabezpieczono ślady poddane badaniom genetycznym oraz przesłuchano małoletnie osoby pokrzywdzone.
Skutkiem tych ustaleń poczynionych w toku śledztwa prowadzonego przez prokuraturę rejonową w Biłgoraju było przedstawienie zarzutów mężczyźnie, który był wychowawcą na tym obozie. Ta czynność przedstawienia zarzutów miała miejsce w prokuraturze w dniu 1 października 2025 roku. Mężczyzna ten nie przyznał się do popełnienia zarzucanych mu czynów i złożył w sprawie wyjaśnienia, w których ustosunkował się do ich treści. Prokuratura Rejonowa w Biłgoraju wystąpiła do Sądu Rejonowego w Biłgoraju z wnioskiem o zastosowanie wobec tego mężczyzny środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania i w dniu 2 października sąd, uwzględniając ten wniosek, stwierdzając, że zebrany w sprawie materiał dowodowy uprawdopodobnił w stopniu znacznym popełnienie tych zarzucanych mu przestępstw, zastosował wobec niego środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy.